I często, kiedy dziennikarze mnie zadają pytania, szczególnie tych zagranicznych, a jak tam jest ten rasizm w Polsce? Jak tam nietolerancja? Ja im mówię, że Polska jest bardzo tolerancyjnym krajem. W Polsce nie mamy rasizm, mamy to, co nazywam niskie kompetencje międzykulturowe. Jaka jest różnica? Niskie kompetencje międzykulturowe wynika po prostu z niewiedzy. Polska powojenna jest krajem homogenicznym. W wielu miejscach, gdzie ja byłem w Polsce, byłem pierwszy ciemnoskóry osoba, który zobaczyli fizycznie. Pamiętam, że jak nawet małe dzieciaki, jak ich dotykam, oni biegają, żeby zobaczyć w lustro, czy nie są brudni. A więc ma swoje pozytywne i swoje negatywne strony. Więc w moim ocenie uważam, że Polska coraz bardziej się otwiera. Polska coraz bardziej ta kompetencje międzykulturowe poprzez właśnie wejścia Polski do Unii Europejskiej, poprzez fakt, że wielu Polaków coraz więcej podróżują, ta kompetencja międzykulturowej jest coraz wyższa. Co nie oznacza, że nie bywały moment, kiedy były jakieś ataki. Pamiętam 23 grudnia 93 rok, to było parę miesięcy po przyjaździe do Polski, byłem pobity. Wychodzę ze sklepu, takie trzy młodzi ludzi wychodzą, wychodzę z sklepu, oni idą, a więc stanęli przede mną. Jeden pyta, co ty tutaj robisz? A ja zawsze naiwnie uśmiechnięty, uśmiechnąłem się, powiedziałem, nie rozumiem. A więc jeden z nich mnie uderzył, drugi pluł na mnie, trzeci chciał zgasić papierosy w moich oczach. Drugi raz to było Świnoujście. Ale uważam, że pomimo tych negatywnych doświadczeń, że Polacy są bardzo przyjazni. Bardzo dużo podróżuję po świecie i nigdzie nie czuję się tak w domu jak w Polsce. I wydaje mi się, że Polska ma coś takiego podobnego do Afrykanów, takie empatia, taką to co, czy gościnność, współczucia. Oczywiście też są negatywne cechy. A więc jeżeli ktoś by mnie zapytał, czy Polska jest tolerancyjna, moja odpowiedź jest zdecydowanie tak. Ale w ostatnim czasie jest takie dziwne rzecz, która się zdarzyło, gdyż te środowiska, które można mienić, jakoby byli bardzo tolerancyjne, W jaki sposób byłem zaskoczony ich reakcja, kiedy dowiedzieli się, że ja nie popieram ustawa o związkach partnerskich. A więc otrzymywałem takich różnych wyzwisko typu czarnuch, typu wracaj do Afryki, typu dzieciorób. <laughs> A więc to mnie bardzo zaskoczyło. Zaskoczyło, dlatego że to są ludzie, którzy można powiedzieć, że to jest środowiska bardzo takie otwarte, liberalne, tolerancyjne. A więc gdzieś tam jednak głęboko tkwił takie brak akceptacji, bo jak Murzyn może być konserwatywny? Tak? No to jest nie do pojęcia. Jak człowiek, który doświadczył wiele dyskryminacji, może dyskryminować innych? I teraz wracając do sprawy tolerancji, mojej tolerancji, bo też często jestem oskarżany o homofobię, o dyskryminację. Absolutnie się nie zgadzam. Jest różnica między tolerancja, akceptacja i afirmacja. Uważam, że ja mogę być tolerancyjny, tak samo jak wobec Roberta Biedrona. Ja go lubię, jest moim kolegą, działamy razem, często rozmawiamy. Ja go jako człowieka akceptuję wręcz. Ale kiedy mówimy o kiedy mówimy o prawa, ustanawiania prawa, kiedy mówimy o pewne czyny, uważam, że tutaj mam prawo mieć odrębne zdanie. I w ogóle uważam, że nie ma możliwości, aby wszyscy mieli jednakowe zdania we wszystkim. Nawet w rodzinach czasami się różnimy. A więc uważam, że tolerancja polega na tym, że pozwalam drugiego człowieka, aby być sobą. To jest jego zdanie, ja to szanuję. Ja tego nie podzielam, ale ja to szanuję. Dla mnie to jest tolerancja.